Teatr Lalki i Aktora Kubuś wraz z Aresztem Śledczym w Kielcach rozpoczął realizację piątej odsłony projektu pod nazwą Teatr, Mama, Tata i Ja.
Za nami już dwa spotkania. W tym roku będziemy współpracujemy z dziesiątką rodzin. Wyjątkowo mamy w tym roku sporo dzieci, bo aż 18 w wieku od 3 do 13 lat. No i jak zwykle, jak gdyby tacy główni partnerzy się nie zmieniają, czyli Areszt Śledczy w Kielcach i Świętokrzyskie Centrum Profilaktyki i Edukacji. Ale jak zwykle wspomagają nas liczne kieleckie instytucje i firmy. Tych przyjaciół projektu jest coraz więcej, więc przed nami i wizyta w Muzeum Narodowym w Kielcach, i warsztaty w OMPIO, warsztaty florystyczne w terminalu spotkań. Będzie również rodzinny trening karate, także dużo się będzie działo. Oczywiście te atrakcje są ciekawe i potrzebne, natomiast najważniejsze to jak zwykle stworzyć przestrzeń do bezpiecznego spotkania rodziców i dzieci.
I to się udaje, o czym można było się już przekonać.
Wszelkie nasze scenariusze, które były przygotowywane wcześniej, były scenariuszami bardzo ruchomymi, ponieważ tak naprawdę naszym celem jest umożliwienie rodzinie spotkania w teatrze, w innej, mamy nadzieję, atmosferze, w innej scenerii. I te nasze scenariusze czasem chowamy gdzieś głęboko do kieszeni, a pozwalamy po prostu naszym uczestnikom, tym rodzinom pobyć ze sobą. Pomagamy im stworzyć atmosferę, no, wydaje nam się, że odrobinę takiego ciepła wprowadzić i przede wszystkim nie przeszkadzać.
Dla osadzonych każdy taki projekt, a w kieleckiej jednostce jest realizowanych kilka, to element resocjalizacji.
Ten program Teatr Mama, Tata i Ja, podobny Radość w rodzinie czy Patrioci, to są bardzo ważne programy, które uzupełniają cały proces resocjalizacji, która polega nie na opowiadaniu, napisaniu programów, tylko na konkretnym działaniu, dającym umiejętności nowym osadzonym lub powtarzają utrwalanie dobrych umiejętności albo integracja rodzin. Ten program ma na celu poprawę relacji rodzinnych lub utrzymywanie relacji, bo nie zapominajmy, że dzieci, współmałżonkowie, współpartnerzy nie odbywają kary, nie zostali skazani, a de facto tą karę odbywają i płacą też bardzo wysoką cenę społeczną i my chcemy wyjść do społeczeństwa między innymi tym programem Radością w rodzinie, Patriotami, żeby niwelować te negatywne skutki społeczne.
Dla uczestników programu to są przede wszystkim emocje towarzyszące częstym spotkaniom ze swoimi bliskimi.
Dzięki tym warsztatom widuję mojego synka, który ma 3,5 roczku, także była żona, jakby nie było tych warsztatów, to bym nie widywał po prostu syna, a dzięki tym warsztatom to go widuję raz w miesiącu i bardzo jestem zadowolony. Dziecko mnie No mam większy kontakt z synkiem, tak? I bo widzeń nie mam z dzieckiem, także to jest dla mnie bardzo duże szczęście, że w ogóle że jest taki program, że jest ten Kubuś i jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu.
Dla mnie najważniejsze jest to, że spotykam się z rodziną właśnie poza obrębem więzienia i na neutralnym gruncie, także i to jest jednak raz w miesiącu 4 godziny, bo tutaj jest w areszcie raz w miesiącu na 2 godziny. Tak, ogromna radość, łzy szczęścia, euforia, naprawdę jestem bardzo zadowolona. Czuję się w ogóle wyróżniona, będąc w tym programie.
Projekt trwać będzie przez 9 miesięcy do grudnia, kiedy to poznamy efekty wspólnej pracy jego uczestników. Jednym z elementów podsumowania będzie wystawa fotografii dokumentująca całe przedsięwzięcie. Autorami tych prac będzie kilkuosobowa grupa członków Oddziału Świętokrzyskiego Związku Polskich Artystów Fotografików.